Witam w kolejnym filmiku. Zapraszam do dzielenia się informacjami na temat ciekawych połączeń, połączeń zapachów, które szczególnie lubicie. Zresztą na moim kanale jest seria Ciekawe połączenia zapachów. Mm, Ja mam dzisiaj połączenie dwóch, dziewięć i pół tygodnia, klasyczna wersja, cielesne, intymne, seksualne, kontrastowe i do tego taki już typowo mocny kontrast, em, czerwono-bordowy, Room ten piętnaście, e, Sherry Punk, wersja ekstraktowa, to bardziej taka surowsza, e, względem Sherry Punk klasycznego. Ta wypada, e, jakby takie wrażenie po tym dawnym Room ten piętnaście klasycznym, czyli wiśnia, czymś takim trochę surowszym, trochę skórzanym. Przypomnę też, że oczywiście w klasycznej wersji dziewięć i pół tygodnia, ponieważ tych wersji jest u mnie kilka, było wariacji, klasyczny jest niuans, y, maliny, także w tym moim połączeniu teraz nie jest tylko wiśniowość z Room ten piętnaście, ale też trochę innej owocowości malinowej, zaznaczonej leciuteńko w formie niuansów właśnie w Nueve y Media Semana Piel del Cuerpo, taka pełna nazwa, dziewięć i pół tygodnia, skóra ciała. A propos tego połączenia, które mam w tym momencie w użyciu, to tak naprawdę jedna z moich wariacji na dziewięć i pół tygodnia właśnie jest z kwestią wiśni, jest to zapach Claridad Guinda, czyli jasność wiśnia, właśnie jasność, cielesność, seksualność dziewięć i pół tygodnia i wiśniowość taka jak w Guinda Fuerte, czyli silnej wiśni, y, bordowej wiśni, głębokiej wiśni. W ogóle ja osobiście polecam łączyć zapachy, to zawsze jest szansa na coś bardziej nietuzinkowego. Nawet jeżeli coś nam się wydaje już z czasem, że jest zbyt, zbyt, to właśnie można to sobie fajnie łączeniem z czymś zmodyfikować celem uzyskania czegoś bardziej takiego innego, mniej powtarzalnego, unikalnego, oryginalnego i tak jak zwał, tak zwał. Także po prostu czegoś innego, czegoś właśnie jedynego w swoim rodzaju.